Witam wszystkich. Lands of Lore. Bagna. Bagna.
The stench is unbearable.
Bagna.
I've been poisoned.
I Bakata został zatruty. Hura. Ale tu będzie dobre miejsce, żeby sobie odpocząć. I Bakata ma dobre miejsce, żeby umrzeć. To jest twój koniec, Bakata. Koniec twojej podróży. Nigdzie dalej nie pójdziesz. Nie uzdrowię cię. Nie zrobię tego. Michael nagle stwierdził, że ma dość i wejdzie sam tutaj. No co to jest w ogóle?
Many greetings, travelers. Have you any mysteries?
Can you decipher riddles?
Show me your riddle, and I will identify it for a small fee. Say, one hundred crowns?
A zarąbiście! Za stówę
Farewell, friends.
ten cieć będzie mi yy, pomagał w tym, tak? E, wiecie co? Po pierwsze, dobra. Muszę to zrobić. Zrobię tak. E, albo nie. Mógłbym tak zrobić, zapisać tutaj. Bo on generalnie pomoże nam w rozszyfrowaniu tego, tak? Tak mi się wydaje, że o to chodzi. A wydam stówę. To, wiecie co? Zapodam mu tą stówę, zobaczymy, co mi powie.
Many greetings, travelers.
Bla, bla.
Have you any mysteries? Show me your riddle, and I will identify it for a small fee.
Mysteries.
Say, one hundred crowns?
I oczywiście jestem pewien, że tylko jedną naraz za sto. Nie wszystkie cztery.
Ah, I'm not sure about some of this, but the only enemy sweetness that I'd taste is the nectar from a giant hornet. I will write this on the bottom of your scroll.
No dobra, coś jeszcze?
Ah, I'm not sure about some of this, but there are legends of creatures made of stone, yet have blood. I will write this on the bottom of your scroll.
A. Wiecie co? Nie, dobrze, że to zrobiłem.
Ah, I'm not sure about some of this, but the mystic reagent called Mother Earth can be obtained in the great city of Wyvil.
A. Ty niczego nie jesteś pewien.
I will write this on the bottom of your scroll.
Mother Earth. Wiedziałem, że coś związanego z Matką Ziemią. I jeszcze ostatni.
Ah, I'm not sure about some of this, but I know that swamp water has magical properties.
A. Jak zawsze.
I will write this on the bottom of your scroll.
No dobra.
Farewell, friends.
Przydał się dziad. Jak to teraz wygląda?
First, you must butcher the creature whose flesh has never lived.
Czyli już wiemy, mamy rozszyfrowane. Przestań gadać, bo mnie zagłuszasz.
Next, you must see the sweetness of your enemy.
Już to słyszeli wszyscy. Cicho.
Your third ingredient must be collected from the deadly depths.
Dobra. Tak czy inaczej, pierwszy składnik to krew z kreatury, która jest z kamienia.
Lastly, you will need powders taken from the heart of your mother.
Czyli nie nieumarłem, nie miałem racji do końca. Drugi to jest miód szerszenia. Tutaj z-, zgadza się, tak mówiłem, że to będzie miód. Trzeci to nie z podziemi, tylko po prostu woda z bagien, czyli tutaj jest na miejscu, będę mógł ten składnik pozyskać. A czwarty to jakiś tajemniczy składnik zwany Matką Ziemią. No tutaj to w sumie nie wiem do końca. I straciłem czterysta, czterysta koron na takie badziewie. <laughs> Dobra, tym razem Bakata wyczuł swoim nochalem gaz. Nie dał się. <clears throat> No dobra, nie, po prostu teraz czas e, poodkrywać resztę miejsca. Wiecie co? Co tutaj było? Może tutaj... Może tutaj znajdę jeszcze więcej cywilizacji. Powiedzcie, że tak. Nie. Gdzieś tu na pewno będzie jakiś sklep. Ech. Fajnie. Nie tego szukałem. No ludzie, niedługo naprawdę nie będę miał co mówić. Wiecie co? To jest dobre, zagrajmy te odcinki w bagnach. To jest dobre, zagrajmy na dobranoc. Takie bardzo uspokajające po prostu. Nic się nie dzieje generalnie. Mówię spokojnym głosem. Dźwięki są rytmiczne. Muzyka jest spokojna. A, a, okej. Już myślałem, że to będzie Gorka kolejny. Bo tak się w ogóle nazywa tutaj to plemię, które zamieszkuje. Było tam gdzieś na samym początku ten przedstawiciel tego plemienia, jak wchodziłem do bagien, był i powiedział, jakby ktoś nie pamiętał, Gorka. Ojejku. Pójdzie mi ktoś wodę kupić, nie wiem. Po tym odcinku koniecznie się napije czegoś. Tu będzie coś. Nic. Nie wiem, czy nie dowaliłem, może tam było. Może tam musiałem pójść, żeby do sklepu dojść. Tu trzeba uważać, a tutaj w sumie tak za tym nic nie ma. Gdzie będzie sklep? O, Michael już... O, nie! To jest właśnie, właśnie pułapka, właśnie, właśnie, właśnie. Całe szczęście niedawno nagrywałem. Mm. Zaraz. A tu nie byłem. Widzicie, miałem, trzeba było tu pójść. Tu jest ten sklep, którego szukałem. Mamy Fletcher, czyli... Ach. Ten od łuków.
Please, look at my wares.
I have only the best for sale.
No po polsku chyba też jest Fletcher, tak? Mi się wydaje, nie jestem pewien. A czy on kupił ode mnie macę? Świetnie, świetnie, nareszcie to jest dobra wiadomość.
Twenty crowns. Twenty.
Nareszcie mogę się pozbyć beznadziejnych rzeczy.
Twenty. Forty crowns.
Magicznego toporu też nie będę, po prostu zostawiam sobie tylko najlepsze piąty.
One.
Uuu, szabla za stówę. A wiecie co?
Fifteen.
To sobie zostawię. <laughs> Na wszelki wypadek. A to?
Seven.
To ciekawe, normalna szabla była więcej cenna, bardziej cenna niż te magiczne.
Seventy-five. Seven.
Bardzo dziwne.
Seven.
Co by tu jeszcze? Hełm jeden sobie zostawię, sandały sprzedam.
Five crowns.
Miecz zostawię. A i za ile miecz? Tylko sześćdziesiąt pięć.
Sixty-five crowns.
Jaki głos.
Sixty-five crowns.
Taki poważny nagle się stał, jak zobaczył ten miecz. To mogę sprzedać jedno. A zaraz właśnie, co ciekawe.
Fifth.
To za piętnaście, to za dziesięć.
Ten.
Dobra, to zostawię sobie tamto cenniejsze. Magiczne gwiazdy!
Ten crowns.
Potęga za dziesięć. Za dwadzieścia, no proszę.
Twenty crowns. Eight.
Za osiem.
Fifth.
Laski za piętnaście.
Twenty.
Lepsza laska za dwadzieścia. To? No to standardowe za dwadzieścia pięć. W całym królestwie pszczoły tyle samo są warte. Widzicie, jak pusto się zrobiło? A za...
I don't want that.
W sumie jeden mi jest potrzebny.
Twenty.
Topór. Jeszcze tu mam puma.
Twenty.
Pożegnaliśmy pumę. To sobie zostawię. Tego nie mogę sprzedać nawet. Wszystkie napoje są w jednym miejscu. Prawie. Mam sporo, sporo tego. Zostawię sobie kuszę, co mi tam. Może się przyda, nigdy nie wiadomo. Na przykład... Może na przykład strzelanie będzie powodowało, że przyciski się włączają. No nie próbowałem tego. Zamiast rzucania. Może to będzie wystarczało. No i to tyle. A co tu można kupić, tak żeby zobaczyć? Co coś jest? Nie. Kusza.
That will shoot a bolt clear through an orc.
Kusza za dwieście pięćdziesiąt. A jakbym chciał sprzedać?
Two hundred and fifty crowns.
Wow, no proszę. Ale nie, jakoś wydaje mi się, że zostawię sobie.
Made especially for you large drylanders.
Łuk. Duży łuk, a tu mały łuk.
Brine-cured oak.
No nie wiesz, są dwa rodzaje łuków tutaj.
Very.
A ten?
I am Skomish, bowyer of the swamp.
Ech, nie mówiłem o tobie, tylko o tym łuku. Za ile?
I am Skomish, bowyer of the swamp.
Nie ma rzeczy, której nie da się kupić. Nie, dobra, nie gadam głupot. Pochodnia.
Goodbye, and come again.
No być może wrócę nawet. <clears throat> Jedyny sklep w pobliżu, w promieniu iluś tam kilometrów kwadratowych. A ja będę musiał się znowu smagać z tymi cholernymi um, szlamami. No tu mamy, a tutaj właśnie... No i jeszcze raz, przepraszam. Wybaczcie.
Teraz sobie myślicie, nie, żeby więcej nie ginął w tych bagnach. Wszędzie może ginąć, ale nie w bagnach. Każda śmierć w bagnach oznacza walkę jeszcze jedną z jakimś kolejnym śluzem, która trwa z minutę. Chyba że będę w niego rzucał na przykład tym. O, dobra, może nie jest tak najgorzej. Tak, teraz trzeba naprawdę powoli... A, tutaj jeszcze był jeden. Dobra, combo. Miecz, miecz, koszula. Ponieważ nie mam nic innego pod ręką. Nie wiem, czy to ma znaczenie, czy rzucam w niego akurat jakimś ubraniem, czy sztyletami. Spróbuję znaleźć sztylety. Gdzie one są? Kurde, gdzieś je mam na pewno, tu są. O, aha. Można cały czas na przykład rzucać w niego, nie? Tak, jeśli się tylko myszką trafi. Można sporo obrażeń w ten sposób zadać. Dobra, tym razem trzeba bardzo uważać na każdy krok. Halo. Ten człowiek, który siedzi przed komputerem, musi być skoncentrowany. Wiecie co? Zastanawiam się, czy się tu nie wrócić szybko sprawdzić, czy coś tam jest. Czy iść dalej. A w jaki sposób iść dalej się zastanawiacie, skoro tam jest dziura? Przecież zginął. Wlazł tam i zginął. No nie da się za cholerę, nie? A ci, co słuchali, pamiętają, że można rzucić czar freeze. Jeszcze raz sobie zapiszę. I zrobię szybki freeze. I teraz szybko, szybko biec, biec tu. Przebiegłem. Świetnie. Mam nadzieję, że dobre miejsce. Bo tam jeszcze coś było. Jeszcze jest efekt, widzicie? Ekran jest, znaczy ekran. Pole widzenia było trochę w innym kolorze, w niebieskim.
There are silver coins in here.
There's silver coins. A cóż to jest?
Welcome to my workshop.
A.
Do you desire new arms?
O, i to mi się na przykład przyda.
I have plenty, thank you. A Thomgog jester, is he not?
Nie, nie. Właśnie akurat to by mi się przydało.
An effective defense.
Świetnie.
thirty-five crowns.
Tylko trzydzieści pięć złotych za tarczę. Popatrzcie, taką dużą. Nie masz więcej? Może zrób mi jeszcze tarczę.
Please don't. You'll spoil my aim.
Ojeju, jeju, a to?
That is our favorite weapon. two hundred crowns.
dwieście za trójząb. Nie wiem, może kupię w sumie.
Perhaps you want that sword. three hundred crowns.
trzysta? Człowieku! Co ci się stało w głowę? Chyba że... Nie wiem.
sixty-five.
Może to jest magiczny miecz.
You like that axe?
Kurde, wiecie co? Kusi mnie, żeby to kupić, skoro to jest za taką kasę.
Go if you must and have your adventures. My shop anchors me here, or I'd be the first to join you.
Wow. Szkoda, że nie można na przykład e, prosić, żeby dołączyli do drużyny. Fajnie było takiego typa mieć.
Sprawdźmy... A nie, nie ma co sprawdzać. E, tarczę to sobie dam Bakata. Tak cały czas ma gorszą ochronę jeszcze. No w sumie nie dziwię się, on ma pancerz konkretny, zbroję znaczy się. I ja... Ja... Koniecznie chcę sprawdzić te magiczne przedmioty. Znaczy się... Przedmioty jeszcze.
Hello again.
Szczególnie to.
Perhaps you want that sword. Three hundred.
Mam nadzieję, że to nie jest jakaś ściema, nie sprzedałeś mi jakiegoś normalnego... To jest duży miecz.
Go if you must and have your adventures. My shop anchors me here, or I'd be the first to join you.
Dobra, długi odcinek się zrobił, ale ja jeszcze tylko sprawdzę tego miecza. Wow, wow, wow. Popatrzcie na siłę. No proszę. To jest prawdziwa potęga jednak. Warta tej kasy. Ja pierdzielę. Rządzisz. Dobra, nagram sobie, zapiszę i zrobię sobie przerwę i... Kurde, jeszcze tam był drugi taki fajny przedmiot. Może sobie kupię, nie wiem. E, no to do usłyszenia w kolejnym odcinku Lands of Lore. Na razie.